Yabba double deedle double dooble deedle daddle deedle doodle dabble double dooble doo.
A z pracą mam z kolei taki problem, że y, rozmowa o pracę, prawda? Mówiąc tym profesjonalnym waszym językiem, bo pewnie macie pracę, ja, ja nie umiem się dogadać na rozmowie o pracę. Ja już muszę polec na pierwszym pytaniu. Panie Janie, czy jest pan trzeźwy? Dobra, nie to nie, kurwa. Jakieś hobby to może ominiemy. E, e, czy pan chce studiować? E, no to tutaj nie miałem problemów. E, wiem, co studiuje moja siostra, więc e, użyłem tego, ona tam studiuje e, sponsoring i zarządzanie. E, mówi, że nic się nie trzeba uczyć, ale strasznie trzeba zapierdalać. E, e, też kiedyś, chciałem ją kiedyś sprzedać do Niemiec, więc powiedziałem e, pracodawcy, że handel zagraniczny, prawda? A co tam? <laughs> Miałem, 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 miałem kiedyś pracę. Nie widać tego po mnie, ale e, kiedyś nie byłem free... Free, kurde, dziękuję bardzo, nie byłem kiedyś freelancerem. E, miałem kiedyś fajną pracę, jak jeszcze trochę kradłem. Um, znaczy nie, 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 źle, źle, źle rozumiecie. Ja chodziłem na promocje do sklepów, e, tylko musiałem uważać, żeby te promocje nie przekroczyły dwieście pięćdziesiąt złotych, prawda? Tak, chodziłem z kalkulatorem na promocję, chodziłem. Raz oczywiście musiał zdarzyć mi się przypał, na szczęście byłem niepełnoletni, e, przyjechała policja, pan władza mówi do mnie, kurwa, że coś tam dwieście czterdzieści siedem złotych. Ja mówię, wiem stary, wiem. Ma pan szczęście, mandacik. Patrzę, kurwa, pięćset złotych, dwieście czterdzieści siedem, przecież liczyłem, pięćset złotych, jeszcze mogę, kurwa, coś dobrać jeszcze?